Ósemka.
Mm, może jestem niedoedukowany, ale nic mi to nie mówi jak na razie.
To chyba my wszyscy.
To ja powiem też od dupy strony trochę, powiem klucz.
To, to jest lepsze.
To klucz jeszcze znam.
Nie rozumiem, o co ci chodzi. <laughs>
<laughs> Powiem ci tak, coś podobnego do ciebie.
To...
A.
A nie wiem, czy o to chodzi.
Ja daję znak.
Czekaj, znak. No dobra. Okej.
Głos.
Co?
Głos.
Głos.
Struna.
To ja powiem teatr.
Bilet.
Ja po...
Ej, ale ty myślisz, że co, że to klip?
No nie.
Jest mega clear.
<laughs>
To?
Mega clear.
No, w sumie w chuj.
Mega, mega.
Dobrze jest.
Dobra, bo wiem, że teraz już mnie nie zagłosujecie, ja powiem majonez. Jestem ciekaw, że czy ktoś to zna. Ale chyba to u was nie jest takie znane.
Aha, no.
Dobra, hasło to nuta.
Nie.
Bang, wygrana.
Niestety nie.
So close.
Niestety nie.
Czy tam rzucali majonez do gitary, czy coś takiego?
Nie,
Nie.
Gitara?
Nie, instrument.
nie, to jest, to jest od SpongeBoba i Patryk trzyma czy, majonez i do SpongeBoba. Pa, SpongeBob, czy majonez to też instrument? I to jest, ale chłopie, to jest ciul znane w Niemczech.
Jezus Maria.
To jak w Niemczech to każdy by to znał.
Aha. Nie.